Yo, z tej strony Arox i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić achievementa z kampanii z aktu drugiego i będą to niespokojne piaski. Należy przeteleportować się na drogę do Alcarnus i kierować się w stronę posterunku Kasima. Ten achievement znajduje się dokładnie na kąsających piaskach, czyli lokacji, którą teraz widzicie na ekranie. Trzeba znaleźć coś takiego, taką wysepkę z ka-, ze schodkami. Będzie tu biegał gangster, który zleci nam zadanie ubić parę potworów, które będą wyskakiwać z tych oto portali. Jeżeli nam się to uda, to achievement będzie zaliczony. To ode mnie to tyle. Dziękuję za obejrzenie materiału. Ja się z wami żegnam i do następnego. Yo!